Cześć wszystkim, tu Sylwia z PokerBreak, a ze mną jest Grochu. Grochu właśnie zakończył udział w turnieju, ale skupmy się na pozytywach. Grochu, powiedz najpierw, skąd się dowiedziałeś, dlaczego tutaj jesteś, dlaczego tu przyjechałeś?
No, trzeci raz jestem na PokerTourze, byłem na promie, byłem w Koszycach. No i tak sobie jeździmy, jest okazja, to jeździmy, no. Na EPT mnie nie stać, to przyjeżdżam tutaj.
Okej, ale jak oceniasz organizację? Podoba ci się w ogóle ta forma?
Nie, organizacyjnie jest spoko, nie? Zawsze sobie chętnie pojedziemy, bo to zawsze fajny, duży turniej, nie? Tam u nas wiadomo nie ma gdzie pograć. A tak z Gdyni.
Skąd jesteś? A w Gdyni mieszkają najszczęśliwsi ludzie w Polsce. Nie wiem, czy wiesz, bo były przeprowadzane takie badania. Nie wiem, na jakich zasadach oceniali to szczęście, ale podobno tak, w Gdyni najszczęśliwsi ludzie. Jesteś szczęśliwy?
W takim razie popsuję frekwencję chyba Gdyni, jak wrócę tylko. Niestety. No,
Ja myślę, że dziewczyna cię pocieszy, jak wrócisz, zanim wrócisz do tej Gdyni, bo trochę kilometrów masz, to już będziesz najszczęśliwszym na ziemi człowiekiem.
myślę, że to będzie właśnie druga atrakcja wieczoru, jak się dowiem, w jakich okolicznościach odpadłem dzisiaj.
A powiedz, w jakich okolicznościach odpadłeś?
Znaczy, generalnie trochę mnie prześladuje ten turniej, bo wczoraj odpadałem dwa razy, bo dokupowałem się. Więc miałem najpierw As Król na As Walet, odpadłem, potem się dokupiłem. Potem był As Król, czyli top para z top kickerem na flush draw, odpadłem drugi raz. A dzisiaj dwa razy ten sam zawodnik ze Słowacji, to cały czas byli Słowacy. Odpadłem, najpierw blefowałem z As Dama do Rivera i chłop mi pokazuje parę dwójek z ręki, a potem ten sam zawodnik, była taka sytuacja, siedzę na małym blindzie, blindy 150-300 i są cztery calle i dochodzi do mnie akcja, zagrywam za 1500, dostaję dwa calle, spada flop 5, dama 8, zagrywam 2200, pan ze Słowacji mnie sprawdza, Polak zrzuca, spada 3 na turnie, nie ma, jest rainbow, w zasadzie nic tam nie gra. Zagrywam 3700, chłop mnie stakuje, ja oczywiście go sprawdzam, a on mi pokazuje 5-8, off. Chciałem zaznaczyć, że pan otwierał, także już się wyleczyłem dzisiaj z reentry i ze wszystkiego i idę się napić po prostu. Tyle mi zostało już na Słowacji.
A kiedy wracacie w takim razie?
Jak tylko Monia wygra, to wtedy, no i Włodek w heads-upie, to wtedy zaraz wracamy.
No tak, bo przyjechaliście ekipą we czwórkę, tak, z Monią i z Włodkiem. Jak się poznaliście?
No, grywaliśmy sobie w undergroundy jakieś w trójmiejskie i tam po kasynach z rzadka, ale też gdzieś tam się spotykaliśmy. No i tak jakoś już się, nie wiem, 2 lata prawie już się znamy, więc cieszę się, że mam takich znajomych, mogę powiedzieć, nie? Zawsze pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam Wejherowo przy okazji też.
Ja się dołączam też do pozdrowień, a powiedz jeszcze, jak długo grasz w pokera i może pochwalisz się jeszcze jakimiś osiągnięciami, jeżeli takowe są.
To u mnie z grą w pokera jest trochę jak z graniem w piłkę, że bardziej kopię się po czole, a gram, bo lubię, bardziej niż umiem. No w sumie sukcesów za bardzo nie ma, więc tak raczej jestem zadowolony, jak jest fajna gra, a jak coś wpadnie, to przy okazji to fajnie. Nie? Bardziej jedziemy rozrywkowo. Jeździmy. Także
Życzę Ci w takim razie dużo rozrywki, dużo szczęścia i wracaj szczęśliwy do tej Gdyni.
dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.